Czasami, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, możemy złamać serce naszego kota małymi, codziennymi czynnościami. A najgorsze jest to, że on czuje wszystko, w ciszy, czekając tylko na gest uczucia. Dzisiaj pokażę Ci sześć rzeczy, które mogą głęboko zranić Twojego kota, a ostatnia z nich jest rozdzierająca serce. Zostań ze mną do końca, ponieważ zrozumienie tych znaków może zmienić Twój związek na zawsze. Pierwsza rzecz. Ignoruj kota, gdy prosi o uwagę. Jednym z najboleśniejszych sposobów złamania serca kota jest ignorowanie go, gdy przychodzi do ciebie, prosząc o uwagę. Może to być coś tak prostego, jak dotknięcie cię łapką, delikatne uderzenie głową, ciche miauczenie lub po prostu podejście bliżej z takim spojrzeniem, które mówi wszystko bez potrzeby słów. Dla twojego kota gesty te stanowią prawdziwą prośbę o nawiązanie kontaktu. A kiedy jest ignorowany, pozostaje uczucie odrzucenia. To prawda, że koty są niezależnymi istotami, ale w ramach tej niezależności istnieje głęboka potrzeba więzi emocjonalnej. Kiedy kot decyduje się podejść, oferuje to, co ma najcenniejsze – swoje zaufanie. Ignorowanie tego momentu, nawet nieumyślne, z powodu zajętości lub rozproszenia, może pozostawić głębokie blizny emocjonalne. Kot może czuć się zdezorientowany, niepewnie, a z czasem może nawet zmniejszyć częstotliwość, z jaką będzie szukał tego rodzaju kontaktu. Co gorsza, niektóre koty zaczynają uważać, że ich uczucia nie są mile widziane, co może prowadzić do powstania cichego dystansu, który później trudno odbudować. Często nie musisz przerywać tego, co robisz. Wystarczy pieszczota, delikatne słowo, gest pokazujący „widzę cię, jesteś dla mnie ważny”. Ta drobna reakcja, ta krótka chwila uwagi może mieć decydujący wpływ na stan emocjonalny twojego kota. Ponieważ dla niego ignorowanie jest bolesne. Boli w sposób cichy, narasta dzień po dniu, a my tego nie zauważamy. Więc następnym razem, gdy kot podejdzie do ciebie, nawet jeśli będziesz zajęty, postaraj się powitać ten gest. Może to być szybki gest, wymiana spojrzeń lub zaproszenie, aby usiadł obok ciebie. Te małe chwile budują między wami niewidzialną więź. Link, który mówi: jestem tutaj. Ja też cię czuję. I to jest ostatecznie najwspanialszy prezent, jaki możesz dać sercu swojego kota. Druga rzecz, krzyczenie lub złość na kota. Krzyczenie na kota lub złość na niego to najszybszy sposób, aby złamać mu serce. A najsmutniejsze jest to, że często robimy to nie zdając sobie sprawy z powagi skutków. W przeciwieństwie do ludzi koty nie postrzegają karcenia jako formy nauki. Dla nich podniesiony ton głosu jest po prostu przerażający.
Krzyk niszczy poczucie bezpieczeństwa, które jest podstawą więzi między wami. Gdy podnosisz głos, nawet jeśli jest to spowodowane drobnym wypadkiem, na przykład upuszczonym przedmiotem, nieoczekiwanym zadrapaniem lub bałaganem w niewłaściwym miejscu, to kot nie rozumie samej sytuacji. Rozumie, że środowisko nie jest już bezpieczne, że osoba, którą kocha i której ufa, staje się teraz nieprzewidywalna i groźna. Wiele kotów, po wielokrotnym wystawieniu na krzyki lub wybuchy złości, zaczyna wykazywać oznaki stresu. Częściej się chowają, stają się bardziej płochliwe, przestają szukać czułości lub stają się nadmiernie uległe, bojąc się kary, nie rozumiejąc dlaczego. A najgorsze jest to, że u kota strach nie znika, gdy chwila minie. Pozostaje to wyryte jak gorzkie wspomnienie, które na dłuższą metę może zaszkodzić waszej relacji. Dlatego należy pamiętać, że ton głosu, jakim zwracamy się do naszych kotów, ma równie duże znaczenie co słowa, których używamy. Jeśli coś wymyka się spod kontroli, weź głęboki oddech. Zachowuj spokój. Koryguj otoczenie, nigdy kota. Zaproponuj alternatywy, przekieruj jego uwagę, ale nigdy nie nadwyrężaj zaufania, które już udało się zbudować. Na koty nie trzeba krzyczeć, żeby się uczyły. Potrzebują cierpliwości, konsekwencji i mnóstwa miłości. Za każdym razem, gdy wybierasz spokój zamiast irytacji, dajesz kotu znać, że przy tobie jest bezpieczny. A to bezpieczeństwo jest największym darem, jaki możesz dać jego sercu. Trzecia rzecz. Pozostawienie kota samego na zbyt długi czas. Wiele osób uważa, że koty, jako zwierzęta niezależne, nie przeszkadza im samotność przez dłuższy czas. Ale to jest półprawda, która może złamać serce twojego kota, a ty nawet nie będziesz tego wiedzieć. Prawdą jest, że koty potrafią przez jakiś czas same się zabawiać. Ale ich niezależność nie jest równoznaczna z obojętnością. Za tym spokojnym i powściągliwym wyglądem kryje się prawdziwa potrzeba kontaktu, towarzystwa i interakcji. Jeśli kot jest pozostawiany sam na wiele godzin dziennie, mogą u niego zacząć pojawiać się ukryte objawy osamotnienia. Może spać nadmiernie, tracić motywację, jeść mniej lub wręcz przeciwnie, jeść kompulsywnie. U niektórych psów pojawiają się powtarzające się zachowania, takie jak lizanie łapek do momentu, aż zaczną boleć, lub nieustanne miauczenie, nawet gdy nikt nie słucha. Długotrwała nieobecność właściciela przerywa rutynę emocjonalną, która jest bardzo ważna dla dobrego samopoczucia kota. Potrzebują naszej obecności, aby czuć się bezpiecznie, w równowadze i szczęśliwie.
Wyobraź sobie, że spędzasz całe dnie czekając na kogoś, kto nigdy nie zjawia się na czas. Tak mniej więcej czuje się wiele kotów, które spędzają zbyt dużo czasu w samotności. Oczywiście nie zawsze jest możliwe, aby być z nimi cały czas. Ale małe działania mogą mieć duże znaczenie. Zapewnij dzieciom dostęp do interaktywnych zabawek, schowaj smakołyki w różnych miejscach domu, aby stymulować naturalne polowanie, S T W zamknięte R Z bezpieczne okna, przez które będą mogły obserwować ruch na ulicy. I przede wszystkim poświęć im wartościowy czas, kiedy jesteś w domu. Nie ilość godzin jest najważniejsza. Ważna jest jakość dzielonej chwili. Twój kot może nawet przystosować się do niektórych nieobecności. Ale uwierz mi, w głębi duszy on za tobą tęskni. A każde ponowne spotkanie, każde uczucie, każdy żart jest szansą na pokazanie, że nawet w pędzie dnia codziennego miłość między wami jest wciąż żywa i silna. Czwarta rzecz. Niepotrzebne przerywanie snu kota. Niepotrzebne przerywanie snu kota to kolejna rzecz, która może złamać mu serce i często to robimy, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo jest to szkodliwe. Sen jest dla kotów o wiele ważniejszy niż dla nas. Potrzebują długich okresów odpoczynku, aby odzyskać siły fizyczne i psychiczne. Sen jest dla kotów nie tylko potrzebą biologiczną, ale także sposobem na poczucie bezpieczeństwa w środowisku, w którym żyją. Kiedy kot śpi głęboko, jest zupełnie bezbronny. W tym stanie ufa, że otaczający go świat go ochroni. A jeśli zaufanie to zostanie naruszone wielokrotnie, poprzez szorstkie dotknięcia, krzyki, zabawę w nieodpowiednim momencie lub wybudzanie go w celu interakcji, konsekwencje okazują się znacznie poważniejsze niż się wydaje. Niepotrzebne budzenie kota może wywołać stres, niepokój i stopniowo podkopać poczucie bezpieczeństwa, jakie czuje w otoczeniu, a przede wszystkim w jego relacji z opiekunem. Należy pamiętać, że sen kotów może często sprawiać wrażenie płytkiego, ale w rzeczywistości znajdują się one w głębokiej fazie odpoczynku. A wyrwanie się z tego stanu wywołuje u nas, ludzi, wstrząs emocjonalny podobny do silnego strachu. Oczywiście, jeśli zdarzy się nagły wypadek, można go obudzić. Ale dla zabawy, do trzymania, a może do zamiany miejsc. Należy uszanować tę chwilę. Jeśli kochasz swojego kota, daj mu prawo do spoczynku w pokoju. Pozwól mu obudzić się naturalnie, we własnym czasie. A kiedy to się stanie, zobaczysz, że będzie szukał twojego towarzystwa, pełnego energii i miłości do dzielenia się nią. Okazywanie szacunku kotu podczas jego snu to jeden z najpiękniejszych sposobów okazania, że rozumiesz i cenisz zaufanie, jakim cię darzy. Pamiętaj, kot, który śpi spokojnie, to kot, który czuje się kochany, chroniony i jak w domu. Rzecz pięć. Gra agresywna lub niegrzeczna.
Zabawa jest niezbędna dla fizycznego i emocjonalnego dobrostanu kotów. Jednak gdy zabawa staje się agresywna lub szorstka, to co powinno być świetną zabawą, może przerodzić się w strach, dyskomfort i ostatecznie w rozpacz u kota. Czasami ludzie, nie zdając sobie z tego sprawy, bawią się zbyt brutalnie, ciągną kota gwałtownie, trzymają go wbrew jego woli, ściskają zbyt mocno lub prowokują przesadne reakcje, tylko po to, aby zobaczyć, jakie to zabawne. Choć dla nas te postawy wydają się niegroźne, kot odbiera je jako zagrożenie. Dla niego granica między żartem a atakiem jest bardzo cienka. A kiedy przekroczymy tę granicę, nawet bez intencji zrobienia mu krzywdy, zawiedziemy zaufanie, jakim nas obdarzył. Szorstka zabawa może spowodować, że kot zacznie kojarzyć kontakt z człowiekiem z bólem, strachem i nieprzewidywalnością. I stopniowo może zacząć unikać interakcji, stać się bardziej płochliwe, a nawet rozwinąć zachowania obronne, takie jak gryzienie lub drapanie, aby się chronić. Ponadto zmuszanie kota do zabawy w momentach, gdy nie ma na to ochoty, na przykład gdy się relaksuje, liże albo patrzy, jest formą braku szacunku dla jego przestrzeni emocjonalnej. Najlepiej jest pozwolić kotu zawsze przewodzić zabawie. Zapewnij odpowiednie zabawki, takie jak różdżki z piór, piłki i plumyszki. Pozwól dziecku bawić się we własnym tempie, respektując oznaki zmęczenia lub braku zainteresowania. Jeśli chce przestać, przestań razem z nim. Jeśli będzie chciał grać dalej, chętnie to powtórz, ale zawsze przestrzegaj ograniczeń. Zabawa z szacunkiem wzmacnia więź między wami, buduje zaufanie i sprawia, że każda interakcja staje się pozytywnym wspomnieniem w sercu twojego kota. Pamiętaj, dla kota zabawa nie jest tylko sposobem na spalanie energii. Chodzi również o budowanie więzi. A silne więzi opierają się na szacunku, uczuciu i mnóstwie miłości. Szósta rzecz. Ignoruj zmiany w zachowaniu. Ignorowanie zmian w zachowaniu kota jest bez wątpienia jedną z najboleśniejszych rzeczy, jakie możesz dla niego zrobić i jedną z najbardziej rozdzierających serce rzeczy, jakie możesz zrobić, abyśmy nawet nie zdawali sobie z tego sprawy. Koty są mistrzami w ukrywaniu swojego bólu, lęków i słabości. Dlatego, gdy kot zmienia swoje zachowanie, staje się cichszy, częściej się chowa, przestaje się bawić, mniej je lub wręcz przeciwnie, staje się bardziej pobudzony i agresywny. Oznacza to, że dzieje się coś ważnego. Zmiany te są cichym wołaniem o pomoc. To sposób kota na powiedzenie, coś jest nie tak. Jeśli zignorujemy te zmiany, kot nie będzie po prostu dalej cierpiał w milczeniu. Czuje również, że jego ból jest niewidoczny dla osób, którym najbardziej ufa.
A dla istoty, która pokłada w nas całą swoją miłość, to uczucie emocjonalnego porzucenia jest dewastujące. Często zmiany w zachowaniu są oznaką problemów zdrowotnych, fizycznych lub emocjonalnych, które, jeśli zostaną wykryte wcześnie, można leczyć znacznie łatwiej. Innym razem ujawniają głębokie braki emocjonalne, spowodowane stresem, samotnością lub brakiem odpowiednich bodźców. Codzienna obserwacja kota i zwracanie uwagi na drobne szczegóły, sposób, w jaki chodzi, je, bawi się, wchodzi w interakcję, to jeden z największych dowodów miłości, jaki możesz mu dać. Jeśli zauważysz jakąkolwiek różnicę, nawet niewielką, nie wahaj się szukać porady. Gdy pokazujesz kotu, że ci zależy i że zauważasz, gdy coś jest nie tak, dajesz mu do zrozumienia, że nie jest sam. Dla twojego kota najważniejsze jest, by być widocznym, odczuwalnym i otoczonym opieką. Jest to potwierdzenie, że miłość, którą ofiarowuje, jest odwzajemniona. Bo tak naprawdę oni po prostu chcą tego samego, co my, być kochani i nigdy nie być ignorowani. Bonus. Pozostawienie kota bez codziennych bodźców. Pozostawianie kota bez codziennej stymulacji to kolejny cichy akt, który może złamać mu serce, a wiele osób nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Koty są z natury ciekawe. Muszą eksplorować, badać, polować i bawić się. Potrzeba ta pozostaje u nich żywa, nawet gdy żyją w bezpiecznym, zamkniętym otoczeniu. A gdy ta naturalna energia nie jest stymulowana, efektem jest sfrustrowany, znudzony i głęboko smutny kot. Brak stymulacji może sprawić, że twój kot stanie się ospały, będzie nadmiernie spał lub rozwinie zachowania kompulsywne, takie jak nadmierne lizanie, obsesyjne drapanie mebli, a nawet stanie się agresywny bez wyraźnego powodu. Wyobraź sobie, że spędzasz wszystkie dni w jednym pokoju, bez żadnych nowych rzeczy, wyzwań, gier, niczego nowego do odkrycia. Tak żyje wiele kotów, które nie otrzymują odpowiedniej stymulacji. A najsmutniejsze jest to, że nie można oczekiwać więcej przygód poprzez słowa. Czekają w ciszy. Czasem wyglądają przez okno, czasem bawią się sami tym, co znajdą, ale zawsze czekają na coś, co przełamie monotonię. Na szczęście nie jest trudno zmienić tę rzeczywistość. Wystarczą małe, codzienne czynności. Nowe pudełko tekturowe do zbadania. Ręcznie wykonana piłka z papieru. Różdżka z piórami do wspólnej zabawy. Zmiana ustawienia mebli w celu stworzenia nowych terytoriów. Albo po prostu poświęć kilka minut na poszukiwanie ukrytych przekąsek w domu. Te małe wyzwania, chwile odkryć karmią umysł i serce twojego kota. Pokazują, że jego świat jest nadal ciekawy, nadal żywy, nadal pełen dobrych niespodzianek. Gdy zapewniasz kotu codzienną stymulację, mówisz mu, twoje życie ma znaczenie. Twoje samopoczucie ma znaczenie. Zasługujesz na to, by być szczęśliwym każdego dnia.
Niewiele jest rzeczy tak pięknych, jak widok aktywnego, ciekawego, pewnego siebie kota, żyjącego pełnią entuzjazmu i radości, wiedząc, że za tym wszystkim kryje się twoja miłość. Dziś zobaczyłeś, jak drobne, codzienne czynności mogą złamać serce twojego kota, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ignorowanie próśb o pieszczoty, krzyczenie, agresywna zabawa, przerywanie snu, pozostawianie kota samego na zbyt długo lub niezauważanie zmian w jego zachowaniu. Wszystkie te rzeczy pozostawiają trwałe ślady w oczach i wrażliwym sercu kota. Ale dobra wiadomość jest taka, że teraz już wiesz. Teraz możesz to zmienić. Małymi gestami uwagi, szacunku i miłości możesz uleczyć te niewidoczne rany. Co więcej, możesz zbudować jeszcze silniejszą, prawdziwszą i piękniejszą więź ze swoim partnerem życiowym. Twój kot czuje wszystko. Każda nieobecność, każda obecność. Każde słowo wypowiedziane z miłością, każdy gest cichego uczucia. Doceniaj tę chwilę. Okazuj mu uwagę, gdy o nią poprosi. Szanuj jego przestrzeń. I nade wszystko, kochaj go językiem, który rozumie, językiem troski, szacunku i obecności. Teraz chcę wiedzieć, które z tych postaw zauważyłeś w codziennym życiu w kontakcie ze swoim kotem. Dajcie znać w komentarzach. Twoje świadectwo może pomóc większej liczbie osób zrozumieć, jak ważny jest każdy gest. Jeśli ten filmik poruszył Twoje serce, zostaw lajka, udostępnij go osobom, które również kochają koty i zasubskrybuj kanał. Dlatego nadal staramy się szerzyć miłość do tych wyjątkowych istot. Do zobaczenia w następnym filmie. I nigdy nie zapomnij, dla swojego kota jesteś wszystkim.